Cześć moi drodzy, tu Ela z Madery. Słuchajcie, też tak czasami coś macie, że czegoś szukacie? Jak ostatnio szukałam mojej gumki, a teraz coś innego. Wchodzę do łazienki, chcę umyć zęby i mówię, kurczę, nie ma mojej szczoteczki. Gdzie jest moja szczoteczka? Szukam wszędzie, pytam się męża, czy używałeś moją szczoteczkę, czy gdzieś położyłeś? On mówi, nie, ja mam swoją, wziąłem swoją. Ja mówię, gdzie jest szczoteczka? No i kurczę, szukam, nie ma. Poszłam do, do śmieci, może wywaliłam ze, ze śmieciami, nie wiem. Tam do moich kosmetyków poszłam, nie ma. Wiecie, gdzie jest moja szczoteczka? Moja szczoteczka jest tutaj. Pewnie wczoraj byłam w takim, wiecie, w takiej mm, ganinie rano, bo musiałam szybko jechać do tego Funchal. Yy, myłam zęby i sztućce i pewnie, wie, nie, pomyślałam sobie, że to jest sztućce, bo normalnie po południu, wiecie, nie myła jakoś tak szybko zębów. No i cześć. Także muszę trzymać głowę na karku. A nie powiedziałam Wam wczoraj, co się stało u, um, tam w biurze, bo grubsza sprawa i kiedy się zbiorę w sobie, wszystko wypunktuję, żebyście wszystko zrozumieli i tylko Wam powiem, że to, co myśleliśmy, że jest w tej sprawie, to jest jeszcze gorzej niż myśleliśmy, więc no, takie były emocje, że się nawet popłakałam u adwokata. Jak właściwie też popłakałam się, jak robiłam wasz film o tej sprawie. Taka jest sprawa właśnie. Widzimy się w kolejnej części dnia, jak będę się nagrywała, a jak nie, no to zobaczymy. Na razie.